Witajcie w nowym dniu. Dzisiaj będzie bardzo krótki vlog, ale wydaje mi się, że może i ciekawy. Dzisiaj będę przechodzić metamorfozę moich włosów, na którą czekałam bardzo długo. Tak jak wspominałam, ostatnio sama kombinowałam i jak zwykle jestem niezadowolona, ponieważ ten kolor włosów całkowicie mi nie pasuje, nie czuję się dobrze w tak mega ciemnych włosach. I właśnie dlatego dzisiaj będzie kompletna zmiana planów i kompletna zmiana włosów. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ salon obiecał mi, że nie zniszczy mi włosów, więc możecie mniej więcej już się domyślać, co będę robić. Ale to na efekty musimy poczekać. Sama jestem ciekawa, czy faktycznie coś im dzisiaj wyjdzie z moich włosów, ponieważ ja mam trudne włosy, ponieważ mam ich dużo, bardzo dużo i nie jeden fryzjer sobie po prostu nie potrafi z nimi poradzić, więc tak, same suszenie trwa 40-50 minut, ale już nie chodzi o to, więc żegnajcie brązowe, ciemne włosy na zawsze. Już nie chcę w życiu więcej mieć takiego koloru włosów. Nie czuję się w nim dobrze, ani za ciekawie w sumie tak naprawdę. <laughs> Także zapraszam dzisiaj ze mną do salonu. Mam nadzieję, że uda mi się cokolwiek tam nagrać, że nie będę się czuła dziwnie. Może jakieś urywki. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby było dobrze. Podejście do fryzjera numer 2. Słuchajcie, za pierwszym razem się nie udało. Niestety moje oczekiwania przerosły fryzjerkę, <laughs> więc nie zgodziła mi się zrobić takich włosów, jakie chciałam. Krótka historia jest taka, że zaproponowała mi, bym obcięła sobie włosy na mega krótko, żeby sobie je potem spokojnie rozjaśnić, żeby po prostu jej łatwiej było rozjaśnić. Nie zaproponowała mi nic innego, żadnego brązu, nic, więc musiałam z niej zrezygnować i wybieram się właśnie do innego fryzjera, już takiego, który się bardziej specjalizuje w blondach, blond włosach, więc jestem ciekawa, co mi zaproponuje, czy ma takie same spostrzeżenie na temat moich włosów jak tamta fryzjerka. Powiem wam szczerze, że już mi to jest naprawdę obojętne. Ja po prostu chcę mieć zrobione włosy, bo mam już straszny odrost, w ogóle tragedia.
Więc trzymam kciuki tylko za to, żeby tym razem fryzjer mi nie odmówił i nie zalecił mi obcięcia włosów, bo to już będzie dosłownie jakaś komedia, naprawdę. Stracę wiarę w jakiegokolwiek fryzjera w Polsce. Także trzymajcie kciuki również za mnie, więc do zobaczenia. Tak, zrobiliśmy całkowitą dekoloryzację. Więc tutaj są takie jaśniejsze, a tu jeszcze są rude, bo niestety tu miałam mega czarne, więc następnym razem będą po prostu jaśniejsze z tej strony i tu już będzie bardziej blond. Powiem Wam, że jeszcze nie wiem, co sądzę. Podoba mi się ta zmiana, ponieważ nie mogłam znieść tych ciemnych, czarnych włosów. Skróciliśmy też w sumie niewiele, bo tak dosłownie 5-6 cm, ale dużo jak dla mnie. Nie mogę się przyzwyczaić, są dla mnie jakby krótkie. <laughs> Ale jak sobie wyprostuję, no to dalej ta długość jest jakby zachowana. Śmieliśmy się teraz z mojej grzywki, ponieważ ja sobie ją sama tu podcinam, ale akurat dzisiaj sobie sama podcinam, bo fryzjer nie chciał mi do końca jej podcinać. Więc ja się czuję po prostu w takiej... Więc grzywka jest zachowana tak, żebym się czuła dobrze. No, jestem ciekawa, jak to się jeszcze wypłucze. Chociaż muszę bardzo uważać, żeby